Ukojenie. Seria relaksujących opowieści. Posłuchaj, by poczuć spokój. Dom na skraju lasu. Wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, gdzie wszystko zwalnia. Nie ma pośpiechu. Nie ma hałasu. Tylko ty i przestrzeń stworzona dla spokoju. Jesteś w lesie, wczesnym wieczorem. Powietrze pachnie wilgotną ziemią, korą drzew i czymś jeszcze. Może lawendą, może wspomnieniem letnich wieczorów. Idziesz powoli leśną ścieżką. Pod stopami miękka ściółka, delikatnie skrzypią gałązki. W oddali słychać śpiew ptaków, a wiatr porusza liśćmi, jakby szeptał coś tylko tobie. Po chwili dostrzegasz dom. Stoi na skraju polany, otulony zielenią. Jest nieduży, drewniany, z werandą pełną ziół w doniczkach i huśtawką wiszącą na drewnianej belce pod dachem. Wchodzisz do środka. Drzwi skrzypią lekko, przyjemnie znajomo. Wewnątrz pachnie świeżym chlebem, ulubioną herbatą i rozmarynem. Wszystko jest tutaj miłe, ciepłe, zapraszające.
Miękki fotel przy oknie. Koc w twoim ulubionym kolorze. Kubek herbaty jakby czekał właśnie na ciebie. Siadasz. Zamykasz oczy. Nie musisz już nic robić. Nigdzie się spieszyć. Niczego udowadniać. To miejsce jest twoje. Bezpieczne. Znane. Oddychasz powoli. Wdech. Wydech. Za oknem słońce zaczyna chować się za linią drzew. Niebo zmienia barwy. Najpierw złoto, potem róż i lawenda, aż w końcu ciepły granat. Świerszcze zaczynają swoją wieczorną melodię. Zamykasz oczy i czujesz, jak twoje ciało staje się lekkie. Jak puszczasz wszystko, co dziś niosłaś. Wszystkie napięcia, myśli, oczekiwania odpływają. Zostajesz tylko ty. W sobie. Otulona spokojem. A może szczęściem.
Jeśli chcesz poznać więcej relaksujących opowieści z serii Ukojenie, subskrybuj ten kanał. Dziękuję, że tu jesteś.